to wiedz, że golem nam nie odpuści. Jeśli nie dla mnie, to zrób to dla dziedzictwa ojca, które tak kochasz. Inaczej wszystko przepadnie.
Niczego nie dam sobie odebrać.
Zgoda.
Co to za marsowe miny? Radujcie się, bo wszystko widzę gotowe.
W jaki sposób odbierzesz golemowi fizyczną formę?
Jest jeden stary rytuał. Nazywa się Berur. Rytuał separacji. Inkantacja pozwala oddzielić tę demoniczną część od reszty istoty. Pomaga również przy opętaniu.
O.
Dobrze wiedzieć.
Swoją drogą, twój ojciec musiał Sofera nieźle wkurwić.
Mój ojciec tak działał na ludzi. Ten rytuał, jesteś pewien, że jest bezpieczny?
Po prostu mi zaufaj, tak jak ja, że dotrzymasz słowa. Siostrzyczce ani włosek nie spadnie z główki.
Ja tu jestem, panie Rofe.
I jestem z tego powodu niezwykle kontent.
Okej.
Zaczynamy.
Szulscy do dzieła! Wasza udręka dobiega końca.
Nie przyjdzie?
Cierpliwości.
No i idzie. No jest, pysio.
Jahwe, miej litość. Więcej wiary, Feldman! Więcej wiary! It gadasz, it gadasz, Shimei Raba. Dokąd? Nigdzie nie idziesz!
Nie! Nie chcę! Wiktor!
Przeklęci szulscy!
Nie traktuj jej tak.
Nie musiałbym, gdyby nie chciała mnie ograbić z mojej zapłaty. To twoja wina. Miałeś zadbać o wszystko. Przestańcie się wygłupiać. Przechodzimy do rzeczy.
Przejmę skazanie ligi i zatrzymaj golema dla siebie. Elo.
Niestety, innym razem, przyjacielu.
Ty skurwysynu!
Golem jest mój. Golem jest mój. Du, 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 du. O, przywraca moje skupienie, ciekawe. Cyk. Nice. No jedno gryza. Pięknie. I bang, i bang. Dobra. Ten ma tutaj to. Skowycik. Siedem. <laughs> Easy. trzydzieści, mój Boże, ale dostał tam w patale. Nice. Mm. Yara.
Hmm. Zrobimy sobie to tak. Cyk. Au, ładnie mi tutaj dygnął. Ona jest jako pierwsza, okej. Bang. Dyszka. I dyszka. Tu, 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 tu. Cyk. Ładnie. Spoko, ale po niej. I golem jest mój. Ambicja.
Już nie jesteś taki groźny.
Schopenfeldziarze mają więcej honoru.
No i co zrobisz? Popłaczesz się?
Spierdalaj!
<laughs>
Dosyć, obaj przestańcie, nie tutaj! Masz fart, Szulski. Wystarczy, panie Rofe! Będziesz się oglądał za siebie przez resztę życia. Zabierzmy pańską siostrę w bezpieczne miejsce. Zawołam dorożkę.
Pięknie. Dorożkę? Wołaj pan. Wołaj. Bo jest potrzebna.
Nie śpisz. Jak się czujesz?
Nic nie czuję. Co się ze mną stało, Wiktorze?
Nie nosisz już w sobie skazy. Nie będzie ci dłużej ciążyła. Powinnaś być mi wdzięczna. Teraz jesteś prawdziwą sobą.
Ja powinnam o tym decydować. Nie o to chodzi. Ostatnie, co pamiętam, to ten bandyta, który nie chce mnie puścić, kiedy ty stoisz obok. A potem ciemność. Czuję, że oszaleję, rozumiesz? Jak ty byś się czuł? Poświęciłbyś się tak dla mnie?
To mogłem być ja. Rafe mi to proponował. Ale moja skaza, duma, nie pozwoliła mi się na to zgodzić.
Bardzo wygodne. Jesteś jak ojciec. Myślisz, że wiesz, co jest najlepsze dla innych, a tylko ich depczesz. Zostaw mnie.
Uff.
Żałuję, że wróciłeś.
O, o mój Boże! Siostra nas nienawidzi w tym momencie. To jest cena za... za władzę nad salutorami, nie? A ciekaw jestem, jak to się dalej rozwinie. Bardzo mnie to ciekawi. Bardzo, bardzo. O, Wandzia.
Paniczu Wiktorze, pewna młoda dama przyszła do pana. To ja może podam herbatę w salonie.
Nie zostanę długo. Nie trzeba.
Dziękuję, Grażynko.
Miły dom, herbatka, gosposia. Kiedy przyjdzie rewolucja, to wszystko pójdzie z dymem.
Dobra, dobra. Także papu przyjechało. Dobra, co my tu mamy?
Odezwał się?
Tak, i wiesz co? Utwierdził mnie w przekonaniu, że taumaturdzy to dziwacy.
<laughs> Widziele znowu. <laughs>
Dziękuję, Wando.
Cieszę się, że mogłam pomóc. Jestem umówiona z Michałem.
Pozdrów narzeczonego.
Jeszcze się nie oświadczył.
Czy panienka będzie nas odwiedzać częściej?
Mm.
Mam nadzieję.
Rozumiem.
<laughs> Kto wie? Kto wie, kto wie? Dobra. Tu nic nie ma. Rasputin wpierw. O. Moje? Okej. Powtórka z rozrywki. Okej. Mm, ale Rasputin najpierw. Na powiązki zatem. Na powiązki. Kurde, newsy jeszcze ten. Mm. Chciałem porobić, ale chyba nie porobimy. Być może sobie przeniesiemy to na jutro. <laughs> Być może nawet przeniesiemy sobie to na jutro. Jeżeli to nie jest weekend, ale no.
Masz może...
Dla ciebie.
Potrzeb...
Nie.
Widzisz? To twój nieuchronny, okrutny koniec. Zbliża się. Nie uciekniesz przed nim, ani się nie schowasz.
Nie chcę umierać.
To nie zależy od ciebie. Czasami musisz po prostu przyjąć cios.
Pięknie.
Teraz wydaj mu rozkaz!
Jesteś mój.
Od teraz ty będziesz mi posłuszny.
Dokładnie. Aha.
No i pięknie, jak nowonarodzeni jesteśmy, nie? <laughs> Jak nowonarodzeni. Elegancko. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Taumaturgia. No. Pięknie, pięknie. Mamy już wszystkich. O, skupienie. Tu już mamy. Pierwsza trójka. Nice, elegancko. No bo tego jeszcze nie mamy. Wątpię w to, żebyśmy tu mieli. No właśnie. Tu jeszcze nie. Musimy poruszyć to. Tu mam Albaurycy. Powtórka. Zróbmy sobie, zanim jeszcze dygniemy. Main disha. Dalej. Ale nie powiem. Dzisiaj gigantycznie wielki progres z tym wszystkim. Jakbym powiedział, że większość pobocznych questów mamy mocno z głowy. Co tam, Albaurycy?
Wesoło tu. Co się dzieje?
Sobota! Właśnie to się dzieje.
Jestem przekonany, że dziś nie sobota.
Żyj tak, jakby każdy dzień był sobotą.
Dzisiaj niedziela.
Słuchaj, szykuje nam się akcja jak za starych dobrych czasów. Ja, ty i pranie zbirów po pyskach. Chcesz posłuchać? Wiem, że chcesz.
<laughs> Hmm.
Opowiedz mi, co to za akcja się szykuje?
Jest taki jeden kafar z Różyca. Skurwielowi się wydaje, że może zadzierać z lewym brzegiem. On i jego ludzie zatrzymali jednego z moich, Maxa, że im niby coś winien. Wywinął się, ale niesmak pozostał. To pomyślałem, że wytłumaczę kafarowi co i jak. Idziemy tam, co?
<laughs>
A mojki tego nie załatwią?
Z dobroci serca proponujesz wspólną przygodę dla zacieśnienia więzi. I tak cię traktuję. Kocham moich chłopców i nie powtarzaj im tego, ale tu potrzeba, wiesz, zmyślnym być i znać się na magii. Chodź ze mną na Różyca.
Hmm. Okej, okej.
Masz mój grymuar.
No, i to lubię. Chodź, wyjaśnimy Kafarowi, że z nami nie ma żartów.
A gdzie mój czarny grimoire?
Nikt nie będzie moich ludzi ścigał za jakieś zmyślone długi.
Zmyślone długi, no proszę.
Patrzcie, jak pięknie. Przekupki trajkoczą, tragarze pomstują, a tam, na pieńku, pańską skórkę dzielą. O, a tam mój tatko stragan niegdyś miał. No, nieważne. Gdzie ten fetniak urzęduje?
Tam w szopie na południowym wschodzie. Jego ludzie zwykle wystają przed wejściem.
No to idziemy. Ale, ale, ty leć zamknąć Różyca z mojkami. Co by Kafar wiedział, że to nie przelewki i żeby żaden z jego gnojków nie uciekł.
Nie mogę pozwolić, żeby szef sam za mnie karku nadstawiał.
Nie sam. Z Wiktorem to nie pierwszy raz, jak naklepujemy rozbójnikom.
Dokładnie.
Mamy pewne doświadczenie w likwidowaniu niegodziwców i to większego kalibru.
Lichwiarze. W kieszeni Mieszka Secemina całe miasto siedziało. Wszyscy bali mu się w oczy spojrzeć. Ale nie ja i nie Wiktor. Uwolniliśmy Warszawę od tego parszywca. Więc spokojna twoja rozczochrana. Kafar to pestka. No, zmiataj, bramy pozamykać.
I się robi, szefie.
Dziś, drogi Wiktorze, odbędziemy podróż sentymentalną. Dawno, dawno temu w Syrenim Grodzie żył sobie okrutnik, przywódca czterdziestu rozbój... No, łapówkarzy, pilnujących porządku na Różycu.
Niech zgadnę. I my jesteśmy tymi prawymi wojami, co dadzą mu nauczkę, tak?
Znasz to? Ale z nas uczynne dranie, co?
Hmm.
A co ciebie taki dobry humor ogarnął?
No jak to? Jak za dawnych lat, nie? Ty i ja przeciwko całemu światu!
Hmm.
Druchy dawne wierność sobie klną, głos ich jak pocisk z proc. Poza tym Antków z Różyca wyjątkowo miło leje się po mordach. Oho, czekaj, o wilkach mowa. Oto i oni.
No proszę, sami przyszli.
Zaczynamy zabawę.
Co to ma znaczyć? Bramy zamykasz, awantaż chcesz robić? Nie powinieneś się tu pokazywać, niedzic!
Tak, wiem, widok intelektualisty was onieśmiela. No, Wiktorze, pora napisać pierwszy rozdział naszej dzisiejszej opowieści na tych czerwonych facjatach. Nazwę go Pielgrzym i Tuziemiec przybyli.
<laughs> Pielgrzym i tuziemiec. Mm, mm, mm. Mm, mm. Dobra, co my tu mamy? Mm, mm, mm. Pychotka, który pierwszy? Ten jest pierwszy. Chuderlak jakiś, dobra. Hmm, tutaj tego można by było dziabnąć w jakiś inny sposób, chociaż... Okej. Drugi jest ten. Ten to jest to, obrażenia. Ja bym dał to, dał to. O tak kurde menda jedna. Uff, ale mnie po papie biją. Uff, ale dostał. Pięknie. Po nosie dostałem. Szantażysta jeden. To jest ten tutaj. Ten jaką skazę tutaj ma? A ten ma to. Pięć do obrażeń. Pięknie. Pięknie. W klukę dostał. O. A Bałarycy tam też dostał. Uff. Dobra. Co my tu robimy? Tutaj szarżuj. To jest ten. Tutaj później jest ten. To tutaj tak dostaniesz. Hu, hu. Pięknie. Nadal jest ten. Bęk. Pięknie.
No i cyk. Ale tam tosta, kurde, podrapany. Prze.
Och, Wiktorze, ależ to było wyśmienite.
Mmm, pychotka.
Czujesz ten zapach Magdalenki unoszący się w powietrzu? Jak przyłożyłeś temu najwyższemu, też mi się łezka wokół zakręciła.
A to dopiero pierwszy rozdział. Czy to już czas na drugi?
A jak? A w nim co tylko sobie wymarzymy. Na koniec tylko musimy odwiedzić Kafara. W końcu jestem tu służbowo. To jest nasz czas, Wiktorze. A czas jest jak mała kurwopatwa, która szybko spierdala. Trzeba nam to wykorzystać. Za mną! Parchata królewna oczekuje w swojej wieży.
No to prowadź.
No, prowadź, prowadź, Ebaurycy.
Wiktorze! Zobacz no tu.
Co my tu mamy?
Ej, stać,